Cześć kochani, witajcie, ja jestem Sylwia Testuje, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie moje pierwsze Sonny Angel. Nie wiem, dlaczego cały świat oszalał na punkcie tych oto przepięknych laleczek. Dzisiaj mam tutaj wersję z kapibarą. Chociaż jednak wydaje mi się, że to jest niezła podróbka. No dobra, jedno Sonny Angel to za mało, więc zamówiłam tego zdecydowanie więcej. Jeżeli chcecie więcej Sonny Angel na moim kanale, to koniecznie zostawcie kciuka do góry, a teraz chodźmy odebrać paczkę, gdzie jest więcej tych przepięknych figurek. Szybko się ubrałam, wskoczyłam w byle jakie ciuchy, no i pędzę do paczkomatu. Na szczęście jest dzisiaj przepiękna pogoda, więc szybko wybiegam e, na dwór. Świeci słoneczko, mnóstwo dzieci jest na placu zabaw, ale ja szybciutko pędzę do paczkomatu, chociaż słońce tak mocno mi tutaj świeci, ale już mam ochotę otworzyć te przepiękne, małe, słodkie laleczki. Laleczki w kształcie kapibary. Dobra, paczkomat mam bardzo bliziutko, dosłownie dwa bloki obok. Wbijamy, o tutaj jest ta słynna ściana z y, paczkami. Dobra, podchodzimy tutaj, spróbuję to otworzyć teraz zdalnie. No i mamy to, dobra, jest paczuszka, a w środku pięć dodatkowych pudełeczek. Wygląda to mega mało, mam nadzieję, że wszystko jest tam w środku. No dobra, zabieram paczuszkę i szybko wracamy do domu. No dobra, nie mogłam się powstrzymać i rozpakowałam już tę paczuszkę, ponieważ nie byłam pewna, czy w środku na pewno jest y, pięć pudełeczek. Dobra, to jest kolejne, drugie, takie samo. Tutaj niby jest napisane Sonny Angel, ale nie wydaje mi się, żeby to było oryginalne, bo chyba w oryginalnej wersji nie ma nigdzie kapibary. Dwa kolejne pudełeczka i te, słuchajcie, nawet nie przyszły mi opakowane w folię. No i tutaj nie mogłam się powstrzymać i zamówiłam sobie jeszcze dwa pudełeczka. Nie są to kapibary, ale są to laleczki z serii Dog Time, czyli psiaki. Pierwszy Sonny Angel na moim kanale, lecimy z unboxingiem. Kapibara Decorative Mini Figurki, czyli mini figurki do dekoracji. Słuchajcie, tutaj nawet na tym opakowaniu nie ma tej takiej listy figurek, a chciałabym zobaczyć, na co mogę trafić w środku. Okej, to nie wygląda za fajnie, nie było tutaj folii. Wiem, zaraz będzie mnóstwo pytań, skąd to mam. Ja to kupiłam po prostu na Vinted od jednego sprzedawcy. Było zapewnione, że to są y, nowe, nieodpakowane. Okej, tutaj mamy jeszcze taki mini plakacik i tutaj mamy to. Ale to jest malutkie. Widziałam po prostu setki filmów z tymi unboxingami. Oryginalne, nieoryginalne, a teraz czas na mnie. Uwaga, uwaga. Bierzemy to, ja zamykam oczy. Ej, to jest takie trochę gumowe. <gasps> Okej, tak to wygląda. A, trochę się zawiodłam. Myślałam, że będzie troszeczkę większe. No dobra, i niby to jest na telefon, tylko poczekajcie, to powinno się kleić. A to się w ogóle nie klei. To jest niezła fejura, słuchajcie, to jest niezły fake. Powinno to wyglądać w ten sposób. Byłoby mega cute, mega słodkie, tylko że To się nie trzyma. To tutaj nie jest klejące. Czekajcie, jak to zrobić? Tutaj niczego takiego nie ma. Lecimy z kolejnym y, pudełeczkiem. Chcecie więcej tych y, Sonny Angel na kanale? Na przykład y, serię ze Stitchem widziałam. Oczywiście też jakiś fake. Planuję kupić sobie chociaż jeden oryginał, ale to parę złotych za jedną laleczkę to jest jakieś przegięcie. Lecimy z kolejnym. Oby tutaj była inna figurka. A, oby było coś innego. Dobra, otwieramy. Zaglądam do środka i... No nie, to jest dokładnie to samo. Nie klei się, wygląda co prawda jak kapibara, ale nie, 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 nie. To bardziej jest takie, zobaczcie, gumowe, mega i nie wygląda to zbyt dobrze. Z kolei te pudełeczka wyglądają zdecydowanie inaczej. Tutaj już mamy pokazane te takie listy z figurkami. Podrobiony jest również napis Sonny Angel. Dobra, najpierw musimy ściągnąć a, tę folię. Dobra, rozumiem, o co chodzi w tych wszystkich TikTokach i filmach, że bardzo ciężko jest to ściągnąć, ale dobra, sobie poradziłam. Mamy to, ok, jest lista tutaj i jeszcze z tej strony są jakieś buźki, kapibary, one mają na przykład truskawkę na głowie albo e, jakiś taki strój żaby. Dobra, widziałam, że niektórzy to zgniatają w ten oto sposób. A, myślałam, że bardziej to wyskoczy. Niby jest dwanaście tutaj różnych figurek. O, uu, to wygląda inaczej. Zobaczcie na tę saszetkę. Tutaj mamy jeszcze taką oto mega długą listę. dwanaście różnych kapibar, która mi się teraz trafi. Dobra, lecimy od razu, o tak z bliska. Dobra, ja już mam to w ręce. O, uuu, zobaczcie na to! Kapibara króliczek! Trochę taki króliczek wielkanocny. A, goła pupa jest tutaj z tyłu. No dobra, wygląda to zdecydowanie inaczej. I tutaj mamy już klej do przyklejenia tego na telefon. Tutaj jest taka specjalna folia, która nam to zabezpiecza. Kapibara wygląda przesłodko. Otworzę sobie wszystkie, a na koniec zdecyduję, która z tych figurek wyląduje na moim telefonie. Póki co ten tutaj króliczek, czy też zajączek wygląda przepięknie. Dobra, lecimy z kolejnym. Mi się podoba tutaj ta kapibara, która ma takie zielone na głowie. Ej, jest nawet świąteczna na Boże Narodzenie. Tego to bym nie chciała. Dobra, szybciutko ściągam sobie tutaj folię. Już nie będę tego zgniatać, bo to jakoś tak fajnie nie działa. Oby tylko była tutaj inna figurka. No słuchajcie, dwanaście to powinna mieć szczęście, żeby trafić na coś innego. Ta saszetka wygląda dokładnie tak samo. O nie, ja czuję tutaj jakieś takie uszy.
O nie, poczekajcie, gdzie tutaj się to otwiera? O, z tej strony. Dobra, ja zamykam oczy, wy widzicie. A nie, te uszy są mniejsze. O nie, to nie uszy, to nogi. Poczekajcie, to jest <laughs> mega dziwne. To jest kapibara z takim balonem w buzi, więc tak, albo robi balona z gumy balonowej, albo dmucha balona. Jedno z dwóch, ale wygląda przesłodko, patrzcie na to. Ale czadowo! <laughs> Jaki słodziak! E, ja chwyciłam z tej strony i byłam przekonana, że to są uszy, a to były nóżki. Tutaj uszy ta kapibara ma naprawdę malutkie. Tak wyglądają moje dwa kapibarowe słodziaki Sonny Angel. Nie znalazłam więcej kapibary na Vinted, więc dokupiłam sobie jeszcze psiaki. Mega fajne. Tych psiaków widziałam naprawdę bardzo dużo, że wszyscy otwierają, tylko że większość chyba otwiera jednak oryginały. No naprawdę zazdroszczę, jeżeli kogoś stać, żeby kupić te oryginalne, ale ja zdecydowałam się najpierw na coś y, takiego. Dobra, mm, nie mamy, a nie, mamy jednak tutaj, mamy tutaj taką listę, zobaczcie, są fajne psiaczki, ja to chyba bym chciała Hmm, tego białego, o, albo tego takiego, który wygląda troszeczkę jak korgi, chociaż o, ten czarny tutaj też jest fajny. Lecimy z tym, tudum, tudum, tudum. Otwieramy, jak wygląda ta saszetka w środku. Okej. Zawinięta w nią była taka wielka ulotka i zobaczcie, tutaj mamy przeróżne bobasy z różnych serii, nie tylko te psiakowe. No i od razu potem widać, że to jest niezły fake, niezła podróba. A saszetka wygląda tak. Co my tutaj mamy pokazane? Bobaski na tym takim żółtym. Dobra, lecimy. Otwieramy, próbujemy. Tudum, tudum. Tradycyjnie zamykam oczy, nie patrzę. Dobra, mamy psiaka. Mamy tutaj ten brzuszek do naklejania i czuję, że da radę to nakleić. Jak to wygląda, uwaga. <gasps> Jakie to jest słodkie! Mega, ale to mega cute bobasek z gołą pupą tutaj. Tutaj ma jeszcze skrzydełka. Ej, to wygląda przepięknie. Tutaj mamy głowę tego psiaczka. To jest w zasadzie taki kapturek na głowę. Dobra, kapibary wysiadają przy tym. To jest przepiękne. Ja już chyba rozumiem, skąd to szaleństwo. To jest chyba najbardziej podobne do tych oryginalnych Sonny Angel. Lecimy z ostatnim. sześć na jeden odcinek to chyba zdecydowanie za mało. Będę musiała tego domówić zdecydowanie więcej. O, okej, dobra. Ściągamy sobie tutaj tę folię. Co ja tutaj jeszcze mam? No bardzo bym chciała trafić tutaj na tego czarnego, na którego najmniej? Nie wiem, chyba każdy mi się po prostu po kolei podoba, chociaż ten czarny najbardziej. Lecimy z unboxingiem. Okej, okej. Saszetka wygląda dokładnie tak samo.
Wewnątrz mamy tę ulotkę z każdą podrobioną serią, albo nawet i z każdą wymyśloną. Dobra, lecimy. Tudum, tudum, otwieramy. Nie, nie będę Wam tutaj zbyt mocno szeleścić. Robię tak, zamykam oczy i teraz tak, czy to jest coś innego? Czuję uszy, czuję uszy, otwieram oczy. O, mamy inny, to jest korgi! Chociaż bardzo jest podobne do jakiegoś liska. Korgi, czyli ulubione psiaki królowej e, Anglii Elżbiety. O, wow! Przepięknie to wygląda, mega mi się podoba. Zdecydowanie wygrywają e, z tymi kapibarami. No i ten kształt, zobaczcie, one są zdecydowanie większe. Gołe pupy z tyłu. Tutaj mamy te skrzydełka takie malutkie, bo to są latające bobaski w przebraniu. No i ta seria z tymi zwierzakami, wiem, że są też kociaki i jakieś inne zwierzaki, chyba jakieś rekiny, rybki, coś takiego. Mega, ale to mega mi się podoba. Kolejne dwa słodkie bobasy lądują do mojej kolekcji. No i teraz wy wybierajcie na dole w komentarzu, która z tych figurek podoba wam się najbardziej. Czy ta seria kapibary, chociaż ten króliczek tutaj jest fajny, czy też może te już takie tradycyjne bobasy w przebraniu? No bo nie oszukujmy się, te kapibary to jest jakieś nieporozumienie. No a teraz czas wybrać, która figurka wyląduje na moim telefonie. Chyba sobie zrobię jakąś taką małą przymiarkę, zobaczcie na to. A, jaki słodziak! Kapibara, która wygląda jak króliczek. Niestety ta kapibara tutaj z tym balonikiem jakoś najmniej mi się podoba. No to teraz lecimy tutaj. Uwaga, uwaga. To jest ten słodki piesek. A, ale jakie to jest wielkie! Czy mi się to zmieści później do torebki? Nie mam pojęcia, ale muszę to przetestować. No i tutaj jeszcze ten taki jasny psiaczek. A, sama nie wiem, ale dobra, zróbmy to razem. Odklejam tutaj ten brzuszek. No i teraz, dobra, czuję, to się mega, ale to mega klei. Jeżeli wy macie swoje Sonny Angel, to koniecznie mi się pochwalcie na dole w komentarzu. Dobra, spróbuję to a, jakoś nakleić w ten sposób. Mocno przyciskam. Jestem ciekawa, jak to z trwałością będzie. Halo, halo, dzwonię z mojego telefonu Sonny Angel. Patrzcie na to. Tak to się prezentuje. Tak wygląda z bliska, a z tyłu mamy tę taką gołą pupę. Trochę to jest ciężkie, przyznam szczerze. Trochę to swoje waży. Mam nadzieję, że trochę mi to wytrzyma. E, ten klej trochę tutaj się jakby tak rusza. Może on za chwilę zastygnie i będzie to mocniejsze, ale fajnie to wygląda. Nie wiem, jak tutaj będzie mi się teraz nagrywało na przykład yy, Tokę Bokę albo Avatar World. Może być trochę ciężko, no ale trudno. Chociaż przez chwilę będę miała tę oto figurkę, tak jak wszyscy mają na swoim telefonie. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną.
Ja Wam powiem szczerze, że tych Sonny Angel jest mnóstwo. Oczywiście są jakieś oryginalne, gdzieś widziałam jedną stronkę, gdzie są sprzedawane. Widziałam też mnóstwo tego na Allegro. Widziałam też tego mnóstwo na O L X-ie, na Vinted. Po prostu jest mnóstwo tych bobasów. No i nigdy nie ma się pewności, czy to jest oryginał, czy to jest podróbka, czy one przyjdą ładnie zapakowane, czy one przyjdą bez tej folii, jak mi na przykład. Nigdy nie macie pewności, ale ja dzisiaj spróbowałam. No i już wiem, skąd ta wielka miłość do tych słodkich bobasów z gołą pupą. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Na pewno jeszcze więcej Sonny Angel pojawi się na moim kanale, bo czekam na kolejną jeszcze paczkę. Do usłyszenia, pozdrawiam Was. Pa, pa!